Witam w nowym odcinku R dwa D. Bohaterem tego odcinka będzie Opel Astra, rok produkcji dwa tysiące piętnasty, silnik jeden sześć, przebieg ogólny niespełna siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. To jest stan na marzec dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to pobrano próbkę do badań. Próbka pobrana w serwisie samochodowym w Nowym Sączu. W silniku pracował olej marki General Motors z aprobatą Dexos dwa. Na marginesie jest to aprobata wprowadzona w dwa tysiące dziesiątym roku i wymaga stosowania go w modelach marki Opel. Zatem Dexos dwa to nic innego jak norma, czy też wymagania General Motors stawiane wobec oleju stosowanego do samochodów marki Opel. Olej spełnia następujące specyfikacje. Na tym oleju pokonano dystans osiemnastu tysięcy kilometrów, dominowała eksploatacja w trasie, niezbędna była dolewka w ilości stu pięćdziesięciu mililitrów. Kierowca to czterdziestoczteroletni mężczyzna preferujący wymianę oleju co piętnaście do dwudziestu tysięcy kilometrów. Zmierzona lepkość kinematyczna świeżego oleju w czterdziestu stopniach Celsjusza to sześćdziesiąt pięć przecinek trzy milimetrów kwadratowych przez sekundę, w stu stopniach Celsjusza jedenaście przecinek dziewięć milimetrów kwadratowych przez sekundę, wskaźnik lepkości sto osiemdziesiąt jeden. Po dystansie osiemnastu tysięcy kilometrów lepkość kinematyczna w czterdziestu stopniach Celsjusza zmniejszyła się do poziomu pięćdziesiąt przecinek siedem, w stu stopniach Celsjusza do poziomu dziewięć przecinek pięć, wskaźnik lepkości sto siedemdziesiąt sześć. Zatem jakie uzyskano wnioski? Wymiana oleju w tym przypadku została przeprowadzona zbyt późno. Lepkość kinematyczna zmniejszyła się o około dwadzieścia procent od wartości świeżego oleju. Należy pamiętać, że mniejsza lepkość niż ta, którą zaleca producent silnika, to mniejsza dokładność smarowania wszystkich metalowych części silnika oraz mniejsze zabezpieczenie powierzchni trących. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam do kolejnego. Cześć!